Witam, witam, tak, to ja i dzisiaj mamy paczkę youtubera i następnie chciałbym cię zachęcić do zasubskrybowania tego otóż kanału i wejścia na Discorda, bo go odnawiamy. I jak chcesz, to możesz zostawić komentarz i dać łapeczkę w górę. Byłoby miło ogólnie. Bo paczkę można pobrać, pod tym filmem jest link, więc no na Google Drive. Chciałem zrobić, żeby było przez sub to unlock, ale strona mnie jakby nie przyjmuje, więc niech to. Tak to byście musieli zasubskrybować i dać łapeczkę. Wtedy byście dopiero mieli, a tak to nie działa ta strona, więc niech to. Wasz fart. I od razu powiem, że paczka trochę dużo waży, bo 4 GB skompresowana.
Ile?
Jak ją rozpakujecie, będzie ważyła 7. I pewnie teraz się zastanawiacie, czemu? I czemu? Co tam jest w ogóle? Już tłumaczę, że tu jest dużo elementów, ponad 1000 albo około 1000, nie jestem w sumie sam pewien. Dużo jest tego. I weźmiemy sobie subskrypcję, bo tu jest jeden błąd. Bo to waży 3 GB i ja się dziwiłem, kiedy ja to zobaczyłem. I kiedy mamy na przykład Discord 2 i inne tego typu, z napisem dwójką jeszcze, to macie wtedy 603 MB. Tak. A kiedy wejdziemy sobie Discord 1, no to no prawie 90, Discord 3, no to 102, prawda? Ale wszystkie te dwójki mają 603, a ja tego nie wiedziałem. I czemu one mają? Według mojego pomysłu, przez to, że one mają takie tło. Macie tutaj animację, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o to, no to tak to wygląda, jeżeli chodzi o tą animację, no fajna. Macie też Discord 1, która też wam się wyświetla. I macie też z green screenem, jeżeli chodzi o to. Jakby wam nie działało bez tła. I one działają w OBS-ie, prawda? No może nie te dwójki, bo te dwójki to jest z nimi taki problem, że nie kasuje tła. Nie kasuje tła i one jakoś dziwnie chodzą. I nie wiem czemu. Nie mam pojęcia. A jak jest na przykład Snapchat 3, no to nie wiem czemu, ale od jakiegoś... Ja coś zwaliłem z renderem czy coś, ale jak jest program, to one dobrze chodzą. I nie wiem, czy coś się zwaliłem, czy co. Bo niektóre lepiej chodzą, niektóre gorzej. Nie wiem, Snapchat 1, no.
Ten akurat inaczej chodzi, jakby nie wiem, czym to jest spowodowane, może zły render zrobiłem albo co, nie wiem. Pewnie zły render jakiś zrobiłem, więc no, dobra, OBS już sobie wyłączę, bo nie jest mi potrzebny. Przejdziemy teraz do efektów. Jest tu tak wszystko z green screenem, więc w sumie no to myślę, że dużo osób umie usunąć z green screena. Jakby nie ma tym chyba problemu. Efekty dźwiękowe, no trochę tego jest, no nie powiem, tego trochę jest. Efekty z Minecrafta mamy. Miałem, z tego co ja pamiętam, to miałem je z telefonu, kiedy się pobierałem. Więc no, mamy też z green screenem, trochę jest. Mamy też polskie, w sumie spoczko. Mamy też z green screeny anime. Tak, teraz wszystkie osoby, które są no anime, mają pewnie takie: Kuba, czy ciebie powaliło? Kiedy ja dawałem te green screeny, prawda, pobierałem, bo szukałem tego, to ja miałem tyle pomysłów, że wow, to można tak fajnie wykorzystać. Naprawdę, naprawdę można fajnie to wykorzystać i jak ktoś nie chce tego, no to może sobie usunąć te green screen anime i będzie miał tamto. Jest też muzyka bez praw autorskich. Tego trochę jest. Jest to też anime muzyka, gdzie w sumie jest spoko. <laughs> To już z tym niektóre mogą mieć jednak te prawa autorskie. Nie jestem pewien co do niektórych. Unravel, no to jest w wersji damskiej, więc nie powinien mieć. To nie jest oryginał. Jeżeli chodzi o to. Jakby słychać to nawet. Słychać to bardzo dobrze, że to nie jest oryginał, więc nie powinno mieć za to, ale Demon Slayer lub JoJo mogą mieć. To jest duży jakby z któryś z Demon Slayerów może mieć i ten JoJo mi bardzo nie pasuje. Chociaż nie jestem pewien, czy ja go nie przerobiłem przypadkiem. Ale nie pamiętam. Mamy też muzykę Dreama, więc no, świetnie. Bardzo fajnie. Jak ktoś chce, no to może sobie dodać do Minecrafta, będzie miał. Kapitana Bomby mamy muzykę. Jak ktoś nie wie, kto to jest Kapitan Bomba, niech se wpisze na YouTubie, wyskoczy mu live. Nawet nie pytam, ile on już trwa, ale ten live cały czas trwa i trwa i trwa. Cudowne. Żarty? Świetne. Mamy też od Kamila Nalepy.
W sumie tak, po prostu <laughs> dodałem, bo miałem. Muzyka do filmów. Nie pamiętam kompletnie, skąd ja mam te w ogóle utwory. Czy ja mam je z jakiejś paczki ja to pobrałem, czy z telefonu? Nie pamiętam, dlatego to nie mam tego wytłumaczone. Mam tylko numery. Nie pamiętam, skąd ja to mam. Więc nie powiem, jak one się nazywają, te utwory. Ale chyba są bez praw autorskich. Mamy też muzykę ziemniaka. Cudowne, naprawdę. Nie wiem, co to jest też za... No. To jest na pewno bez praw autorskich, to ja jestem tego pewien. Więc w sumie spoko. Mamy też muzykę, memy. No i tak, okej, jest, bo jest. Takie, okay. Mamy też nakładki. Nakładek jest troszeczkę, więc spoczko. Jakieś z efektami, niektóre bez. Mamy też przerywniki i no, trochę tego jest. Mamy też przerywniki anime. No, świetne. I czemu tu jest na przykład Pikachu? Pikachu to też jest anime. Pokemony to też jest anime, jakby ktoś nie wiedział. Od razu mówię. I w sumie spoko, jakby parę przerywników. Ja już mogłem więcej przerywników dać, ale tak sobie myślę, może lepiej nie. Może kiedyś dam. Ale to mniejsza paczka by musiała być. Następnym razem zrobię mniejszą paczkę. Nie aż tak dużą. Mamy też Kapitana Bombę. Chciałem więcej, ale też tak, może lepiej nie. SpongeBoba. Parę jest tego, więc bez przesady. Myślę, że dosyć fajna paczuszka. Mam nadzieję, że wam będą działać te animacje subskrypcji Discorda i Instagrama, a te animacje po prostu, które tutaj są. Myślę, że są spoczko, sam je robiłem i tam są chyba z 3 animacje, które nie są przeze mnie zrobione, tylko przez internet. Nie jestem pewien. Dobra, to w sumie było wszystko. W przyszłości pewnie będą lepsze te animacje. Na pewno płynniejsze i w ogóle, ale tak to no to na filmach normalnie będą płynne, więc okej. Więc dobra, ja będę się żegnał i pa!
今までよく頑張ったよね。ここから休んでみませんか。ゆっくり話をしませんか。とりあえず今夜は安心。